Siemano młodzieży i nie tylko. A będzie trochę o ściskach stolarskich. Są różnego rodzaju, automatyczne, zaciskowe, skręcane, takie plastikowe. A dzisiaj zajmiemy się ściskiem rurowym. Kupując ścisk rurowy, kupujemy tak naprawdę coś takiego. I co z tym zrobić? Należy do tego dokupić sobie rurę stalową 3/4 cala. Są też na pół cala, ale to są mniejsze i mniej sztywne niż te. Tu, gdzie nie ma gwintu, zakładamy tą stronę z taką zapadką. Polega to na przełożeniu rury przez wszystkie otwory, włącznie z tymi podkładkami. Mamy założoną tą stronę. Rura musi mieć przynajmniej z jednej strony gwint. I tu zakładamy pierwszy pierścień. Następnie zakładamy drugi, który jest z gwintem. I po prostu wkręcamy naszą rurę, tak jakbyśmy wkręcali jakąś nakrętkę. Nasz ścisk jest złożony, a działa on na zasadzie takiej, mamy elementy. Tu sobie ten tył zapieramy, bierzemy te nasze podkładki, odchylamy rurę, przeciągamy, puszczamy. To już nam te podkładki trzymają z tą sprężyną, a tu po prostu skręcamy i gotowe. Naprawdę bardzo fajny ścisk. Fajne jest to, że zależy, jaką rurę sobie kupimy. Może to być taka krótka, może być metrowa, półtora, 2 metry. Taki wtedy mamy ścisk. Idealne do klejenia jakichś dużych elementów, blatów, półek, tego typu historii. Z mojej strony to tyle. Pozdro, zaobserwuj po więcej.